Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Madz i zapraszam Was na materiał poświęcony PlayStation 6 Portable. Tak, dobrze słyszeliście, chodzi mi o nową generację PlayStation 6, ale wersję przenośną. Gdyż według ostatnich plotek podobno mamy dostać dwie konsole, jeżeli chodzi o nową generację konsol PlayStation, czyli standardową, bardzo mocną konsolę PlayStation 6 oraz dodatkowo konsolę przenośną, która ma być w jakiś sposób kompatybilna z PlayStation 6 i być też oczywiście w stanie uruchamiać gry z PlayStation 5. Więc mamy te informacje. Te informacje pochodzą od użytkownika, który jest znany na NeoGAF, ale również na Twitterze, Kepler L2. I ten człowiek akurat jest znany w środowisku technikaliów, że tak powiem, bo to nie jest pierwszy raz, kiedy wypowiada się na temat nowych sprzętów, nowych konsol, nowych procesorów. To jest jeden z tych górników danych, chyba tak to się tłumaczy z angielskiego na polski, gdzie ci ludzie mają gdzieś dostęp do baz danych, gdzie są testowane różne nowe technologie, nowe procesory, nowe układy scalone i widać już PlayStation testuje lub przynajmniej ma już jakiś plan, jeżeli chodzi o technikalia, więc jakieś pierwsze już dane są gdzieś tam w jakiejś bazie danych. I stąd mamy właśnie takie informacje na temat PlayStation 6 Portable. Na razie tak to nazwijmy, bo szczerze powiedziawszy nie wiemy, jak ta konsola się będzie później nazywać, więc na razie nazwijmy to PlayStation Portable. Teraz tak, to co wiemy na podstawie informacji od Keplera L2 to jest to, że po pierwsze ta konsola ma być oczywiście konsolą przenośną, coś jak Switch 2. Druga sprawa, ma być słabsza, w sensie mniej wydajna niż obecna generacja konsol PlayStation 5. Nawet nie PlayStation 5 Pro, tylko PlayStation 5. Co z jednej strony ma sens ze względu na to, że żeby ta konsola była faktycznie przenośna i nie kosztowała nie wiadomo ile pieniędzy oraz żeby nie była wielkości laptopa oczywiście, no to ta specyfikacja techniczna będzie musiała być obniżona niż takie standardowe PlayStation 6. Z jednej strony to nie jest jakiś tam wielki problem ze względu na to, że o ile PlayStation 6 pewnie będzie już stawiało na grafikę i na rozdzielczości typu oczywiście znowu 4K, może znowu zacznie się rozmowa na temat 8K, A konsole przenośne z reguły dobrze już wyglądają, jeżeli mają dobrą wydajność w grach na przykład 1080p, czyli standardowym Full HD. Więc dlatego ta konsola wcale nie musi być aż tak potężna jak PlayStation 6 standardowe. Nawet PlayStation 5 prawdopodobnie. I oczywiście pytanie by tutaj pierwsze się od razu nasuwa, czy taka konsola będzie faktycznie kompatybilna z PlayStation 6, czy wszystkie gry z PlayStation 6 będą działać na tej konsoli. Tego oczywiście nie wiemy. Jeżeli ja miałbym obstawiać, to zakładam, że raczej nie, że pewnie będą jakieś tytuły, które no, będą tylko na konsoli PlayStation 6, bo no, ze względu na technikalia, ze względu na specyfikacje pewnie nie będą, taka mniejsza konsola nie będzie w stanie uciągnąć takich gier. Chociaż no, z drugiej strony powiem Wam, że teraz jak obserwujemy te zmiany generacji, to właściwie dużo jest gier, które przez długi czas działają jeszcze na starej generacji konsol, więc nie sądzę, żeby to był jakiś wielki problem. Jeżeli będzie kilka tytułów, które będą działać tylko na PlayStation 6, a na przykład na takiej konsoli przenośnej będzie można bez problemu uruchamiać na przykład wszystkie gry z PlayStation 5, ale w niższej rozdzielczości, plus jakieś wybrane tytuły z PlayStation 6, oczywiście też w niższej rozdzielczości, to ja bym nie miał, to nie sądzę, żeby to był jakiś wielki problem, prawda? Tym bardziej, że wcale się nie zdziwię, jeżeli się okaże, że taka konsola też by miała jakieś możliwości streamowania i tego typu rzeczy. Ale to chyba na razie jest za wcześnie jeszcze na rozmowę tego typu, jeżeli chodzi o konkretnie o specyfikację, jakie gry będą działać, jakie nie. Ale jeżeli chodzi o wydajność, to tak jak wspomniałem, ta konsola będzie trochę słabsza od PlayStation 5, a szczerze powiedziawszy, jeżeli PlayStation faktycznie planuje start nowej generacji w 2027, może w 2028 roku, no to wiecie, posiadanie konsoli przenośnej, która miałaby wydajność no, zbliżoną do PlayStation 5, chociaż nie aż taką, to i tak jest niezły wynik, gdyż teraz chyba nie ma bardzo nawet tych drogich konsol przenośnych opartych na systemie Windows, które by no, gdzieś dobijały do wydajności PlayStation 5, więc no, za te 2-3 lata, chyba 3 lata bardziej, pewnie będzie to możliwe. Zresztą gdzieś w tych komentarzach Kepler L2 też wspomniał o tym, że ta nowa konsola ma być wyprodukowana w procesie 3 nanometrów, ma mieć podobno poniżej 40 układów tych graficznych, więc to jest mniej niż PlayStation 5, bo PlayStation 5 ma na przykład właśnie 40 chyba czy 36, właśnie już nie pamiętam, tych układów graficznych. W sensie to nie są układy jako oddzielne procesory, tylko chodzi o te, no nazwijmy to rdzenie, tak? To jest compute units. Nie wiem, szczerze powiedziawszy, jak to dokładnie się powinno nawet tłumaczyć na polski język. To units to są, dobrze, nieważne. Nazwijmy to compute units, tak? Czyli PlayStation 5 ma chyba 36 albo 40 tych compute units, a ta nowa konsola przenośna ma mieć ich mniej, ale trzeba wziąć pod uwagę to, że przede wszystkim będzie to nowsza już technologia oparta na tym pewnie RDNA 5, czy UDNA, czy URNA, nie wiem, jak dokładnie ma się nazywać ta nowa technologia zunifikowana, to jeszcze się zobaczy. W każdym razie sam chip może być bardziej wydajny jako w przeliczeniu na zużycie energii, ale oczywiście specyfikacja, czyli mniejsza ilość tych układów przerabiających grafikę, plus znając życie pewnie też niższe zegary, no bo nie sądzę, żeby taka konsola przenośna działała na jakichś bardzo wysokich zegarach, to raczej by się nie udało, bo teoretycznie jest to możliwe, ale w praktyce zżarłoby to po prostu baterię w bardzo szybkim czasie, a to nie chodzi o to właśnie w takich konsolach, więc powiem Wam szczerze, robi się ciekawie, bo tutaj mamy już pierwsze ploty na temat PlayStation 6, tutaj mamy nowe przecieki na temat nowego Xboxa i nowej drogi, jaką Microsoft wybrał, jeżeli chodzi o tworzenie konsol, czyli bardziej integracja z PC-tami, a tutaj dodatkowo jeszcze mamy konsolę przenośną PlayStation 5 gdzieś, która tam gdzieś powstaje. I tak jak wspomniałem, Kepler L2 to jest akurat człowiek, który ma gdzieś faktycznie dostęp do tych danych, czyli testów różnych sprzętów. Oczywiście wiecie, to też trzeba wziąć pod uwagę, że często powstają różnego rodzaju prototypy i czasami one kończą na półkach sklepowych jako produkt, a czasami po prostu są takie projekty też często, często są anulowane, więc no zawsze trzeba sobie brać poprawkę, że albo to się sprawdzi, albo nie, ale to nie jest pierwszy raz, kiedy słyszymy o tym, że PlayStation w przyszłej generacji planuje wydać też konsolę przenośną. Chociaż no też ciekawe, czy to będzie, jak oni będą chcieli to ubrać, czy będzie to ta sama generacja konsol, w sensie PlayStation 6 i te PlayStation 6 Portable, czy może ta nowa konsola przenośna od PlayStation będzie jako oddzielne urządzenie, że tak powiem, nie nawiązujące bezpośrednio do PlayStation 6. No zobaczymy.
W każdym razie robi się ciekawie, Nintendo namieszało na rynku, widać teraz i Microsoft chce mieć swoją konsolę przenośną i PlayStation, więc kolejna generacja będzie bardzo, bardzo ciekawa. Dobrze, słuchajcie, to chyba tyle na dzisiaj. Jak gdzieś znajdę więcej informacji na temat tej konsoli, to dam Wam znać, a na dzisiaj to tyle. Dzięki bardzo za wsparcie i trzymajcie się. Widzimy się w następnym wideo. Cześć!